<clears throat> Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie z tej strony Raxa i dzisiaj będziemy sobie grać DLC, które właśnie ostatnio zostało dodane do GTA Online. To są takie formułki, co nie? I powiem wam szczerze, że one są spoko. Tylko wiecie co, to jest najgorsze właśnie jak ludzie na przykład skracają trasy, albo wiecie coś takiego, albo czasem cheatują, bo też są takie osoby. Ale wiecie, no zdarza się, takie rzeczy są, jak się gra przez sieć z innymi. Tak sorry, że tak trochę mlaszczę, ale właśnie sobie żelka dokańczam. Zaraz zaczynamy. O, ja jestem tutaj. Jak chcecie, możecie mnie dodać do znajomych. Tak, wiem, że 10. level słaby, ale ja dzisiaj miałem, uwierzcie mi, miałem drugi level, jak zaczynałem dzisiaj grać, co nie? Zrobiłem sobie z 10 wyścigów i już mam właśnie taki. Dobra, w takim razie trzeba... Wiecie co? Ja chcę taką furę. Opony chcę miękkie, żeby mieć szansę. Oznaczenie nie, to tak. Sprzęt crossowy, strój. O, taki będzie, ale kask. Musi być kask. Strój swobodny. To jest fajne. I to jest spoko w sumie. Bierzemy takie. No i co? Potwierdzamy. Tak ogółem, jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie subskrypcję na kanale i lajka i komentarz. Jak macie jakieś pomysły na serię albo na jakiś odcinek, no to wiecie, to piszcie, co nie. Nie patrzcie na to, że przegranych tego 10, a wygranych 0, bo byłem raz na drugim miejscu, także wiecie. Tutaj wiecie, o, czy to jest jakaś dłuższa trasa? Tu mogłyby się akurat przydać te grubsze opony, ale no dobra, zobaczymy. Będziemy szybciej zjeżdżać po prostu, co nie? Jakby co. Także ruszamy. A, patrzcie, tutaj admin nie wyłączył tego, tu można się zderzać, o nie! Tu będzie słabo, bo będzie można się zderzać. A ja skrzydło sobie odwaliłem sam. Bo po prostu czasami jak admin nie wyłączy, to można się zderzać, co nie? Oj, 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 o, przestań, panie. Weź, idź mi, jak on mnie popchnął bokiem? Przecież nie można takiego czegoś zrobić. O nie, wiedziałem, przez skrzydło się wywaliłem. Zostaw, zostaw mój spoiler! Zostaw mój spoiler! Czemu? Nie, no nie! No zostaw mnie! Jesteś nienormalny? Ludzie się specjalnie zderzają, żeby normalnie zrobić na złość.
Masakra. Wiecie, że ja będę musiał teraz powoli jechać i jak naprawię auto, to wtedy przyspieszę, wiecie? Bo tak to będę cały czas się prawie obracał. To jest masakra, że ci ludzie takie rzeczy robią. Dobra, coś się udało wyprzedzić. Ale jak widzicie, powiem wam, że z jednej strony to jest zabawne, ale z drugiej jak chcesz pograć takie coś i ci niszczą auto bez powodu, to to jest głupie. Ale wiecie, zobaczymy, może coś uda się fajnego ugrać. Widzicie, ładnie wyprzedzamy, nikogo specjalnie tutaj nie będziemy torturować. Patrz, on chciał mnie torturować. No, nieładnie, nieładnie. Ale jak mam miękkie opony, to chociaż przyspieszam, co nie? Także wiecie. W sumie z jednej strony, jak macie takie coś na przykład, że możecie się zderzać, to polecam wam miękkie opony, bo wiecie, cały czas będziecie, załóżmy, będziecie częściej jeździć do naprawy, co nie? To właśnie będziecie te opony cały czas aktualizować i te miękkie się wam przydadzą właśnie. I w sumie na takie nawet dłuższe trasy miękkie są też lepsze, bo to też zależy, czy można się zderzać, czy nie, co nie? Bo to też ma grubą rolę. Widzicie, trochę się pozderzacie, czy tam w coś walniecie, pojedziecie do naprawy i macie znowu nowe opony, co nie? Także czasami te miękkie też nie są aż takie złe do wyboru. <clears throat> O, przepraszam was za tą chrypkę. Dobra, uciekamy. My tam nic nie zrobiliśmy specjalnie, wcale. Ogółem zaraz wam pokażę. A, patrzcie, chciał mnie specjalnie wziąć. No to widzicie, trzeba też uważać. Bo tu niezła pozycja, piąta. A nie, może on nie chciał, tylko może tego. Albo chciał mi coś zrobić, albo po prostu się obrócił. Patrzcie, jak na tej kamerce jest pięknie, to widać. Tylko nocą, a czy takim, wiecie, jak macie po południu, to ten ekran nie jest podświetlony i tak sobie widać, ile jedziecie na godzinę. A w nocy właśnie macie podświetlony. Ło, jakim cudem nie uderzyłem? Nieważne, ale ważne, że cały czas się trzymam. Dopiero chyba na następnym okrążeniu, na piątym gdzieś pojedziemy właśnie sobie po te nowe opony. Po co schamowałem, nie wiem czemu. Ale no naprawdę powiem wam, że tutaj można się rozerwać nieźle.
W sumie ja pewnie sobie tutaj nieraz wrócę też. O, przepraszam, czkawka. Tak trochę. O, masakra ta czkawka. Tak ogółem, jeśli doceniacie moją pracę, to zostawcie suba na kanale, bo ja wrzucam teraz odcinki prawie że co dzień i mam nadzieję, że doceniacie tą moją ciężką pracę. Tak cały czas na pewno nie będzie, że będę wrzucał co dzień, ale jak mogę, to wrzucam. I sorry za to seplemienie, ale dawno nie nagrywałem i się nie nauczyłem jeszcze mówić. Jak dawno nie nagrywałeś? Wczoraj nagrywałeś. Co ty chcesz widzów okłamać? No nie, no właśnie. Właśnie to tak zdałem sprawę. No po prostu teraz seplemię tak trochę, nie wiem czemu. Po prostu jak mam więcej sił, to nie seplemię i tyle. Ale właśnie mam nadzieję, że będziecie mnie teraz dobrze słyszeć. Przez to właśnie, że trochę wyciszyłem gierkę. Bo jak patrzyłem na ostatnich odcinkach nagranych, to po prostu masakra, nie było mnie słychać. I to właśnie był mój błąd. Ale spokojnie, już właśnie wiem, jak go naprawić. Przyciszyłem to tylko gierkę, co nie? Nie, bo ja po prostu nagrywam innym programem do nagrywania i przez to właśnie nie wiedziałem, że tam trzeba właśnie, że dochodzi taka nowa opcja właśnie jak gracie w grę, że możecie przyciszyć grę. Ja myślałem, że tylko jak przyciszy się w środku gry, to się przyciszy, co nie? A to jeszcze w ustawieniach programu trzeba. O jejku, moje gardło już mnie boli. Dobra, po zewnętrznej. A, specjalnie chciałeś tak zrobić, co? No a czemu ty mnie pchasz? Dobra. Nie obchodzicie mnie, więc sayonara. Ty, trzecia pozycja? I powiem wam, że nawet nieźle. Ja myślałem, że będę na miękkich oponach lamił, co nie? A tu proszę bardzo. Dobra, i tak trzeba zjechać na nowe opony, na wymiankę. Dobra, ruszamy. Jak gościu wjechał tego przeze mnie szybciej, lol? Czy to ja nie wiem o czymś, że się może na przykład nie zatrzymuje się? A oni i tak będą musieli zmienić opony, także spokojnie. My jeszcze ich wyprzedzimy. Ale te fajne błyski światła są w ogóle, co nie? Patrzcie, już ich wyprzedzam, wiecie dlaczego? Bo mają słabe opony.
Sorry. Bo to jest tak właśnie, wiecie, że też można kogoś łatwo wywalić, jak ktoś ma słabe opony, bo wtedy auto się nie trzyma. I dlatego lepiej jest częściej wymieniać. Mieliście właśnie teraz tego przykład. No mieliście, no nie chciałem, ale no wiecie. Gdyby miał lepsze opony, to by go tak nie wywaliło na pewno. Lol, że też tutaj nie uderzyłem. Ja ogółem jeszcze się muszę tutaj nauczyć hamować, to już będzie spoko, co nie? A jakbym był na trzecim miejscu, to by było nieźle. Okrążenie szóste. Wiecie co? Na ósmym sobie jeszcze pojedziemy tego. Oponki zmienimy. Bo tu już widzę, że tak powoli chyba trochę już tak nie chcę jechać tak szybko. Ło! Przez to, że zapatrzyłem się na napis, zjechałem. Ale jaki cud, że się utrzymałem. Bo tam pisze Jakeis? Coś takiego. Mówię jakiś tam Jack Daniels czy coś, ale nie, to jest Jakeis jakiś tam. Nie znam szczerze. O, gościu, siema, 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 sorry. On specjalnie to zrobił. A mogłem to wyminąć, mogłem go wyminąć. A, bo to patrzcie, nawet nie jest trzeci. On troluje. A, widzicie. Specjalnie mnie strollował. Żebym nie pojechał. No a też taki brak szacunku z jednej strony. A z drugiej strony, no to rozumiem go niby. Dobra, trzeci jestem, spoko, elo. Myślałem, że będę drugi teraz. Które okrążenie teraz będzie? Siódme, dobra, to za okrążenie zjeżdżamy. <laughs> Spoiler mu wywaliłem, XD. <laughs> Widzieliście to? Ja myślałem, że to gościu jest drugi, co nie? Ale powiem wam, że jak będziemy walczyć o trzecie miejsce, to spoko. Tylko teraz muszę serio się skupić. Z tym czasem też.
Dobra, jest gościu number 2. Tylko nie wiem, czy go wyprzedzę, wiecie, bo i tak będę musiał po opony zjechać. Dobra, ruszamy. Wiśniawio! Ło! To niezłe to wiśniawio było. A tutaj chyba ktoś tu przeszkodził komuś, mi się wydaje. Z jednej strony no mi na rękę. Ale nie, to nie jest też drugi. Szkoda właśnie. XD. Ale no, powiem wam, że na nowych oponach się idealnie jeździ. Tutaj to można robić takie manewry właśnie. No właśnie jak jeździcie na miękkich i takie długie okrążenia, to już tak, no powiem wam, że tak co 3 okrążenia albo 4 trzeba wymieniać. Mam nadzieję, że dojadę na tej trzeciej pozycji. Nie będzie aż takiego wstydu na odcinku. Ciekawe, czy to jest drugi, czy nie. Jeszcze i takie na okrążenie, więc wiecie. Nie, to nie drugi, tu może drugi, czy też nie. Pewnie odjechał gdzieś dalej ten drugi. Powoli go doganiamy, tego typka. No, panie! To jednak nie był drugi. Niepotrzebnie tutaj przeszkadza. Widzicie, przeszkadza tylko. Nawet jak ja na początku jeździłem, to takich nie robiłem takich problemów, co nie? Chyba już nie będziemy na drugim miejscu, ale trzecie jak najbardziej mi siedzi.
Dobra, jeszcze troszeczkę i już będziemy powoli się zbliżać do mety. Jeszcze troszeczkę. Już dosłownie kawalątek. No i proszę bardzo, jedziemy na podium! A to jeszcze jedno okrążenie, dobra, spoko. Myślałem, że już teraz tego. Coś mi się kółka pomyliły. Lol, gorzej jakbym się zatrzymał, co nie? Nie! Czemu? Patrzcie, jak się zatrzymałem dziwnie, co to miało znaczyć? Mam nadzieję, że zostanę na tej trzeciej pozycji. Ej, może tam przed nami gościu na drugiej pozycji jedzie. Ale i tak go już nie dogonimy. Jest za daleko. Nie wiem, jakim cudem odjechał, no ale dobra. Pewnie jakiś cheater. Łe, to nie drugi. To jakiś inny gościu. Tam pewnie drugi jedzie dalej. Zostawię sobie tego, to nitro na metę, co nie? Nią, ale fajnie strzelają te tłumniki, co nie? Dobra. Jedziemy na podium! Ją! W takim razie to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie. Tylko pamiętajcie o subskrypcji. Wyjście, tak? Jaką repę dostaniemy?
O, jednak nie dostaliśmy, nie wiem czemu, coś się pewnie zbagowało, lol, <laughs> hehe.